Witam, witam moich widzów. Tu wasz kochany dziadziuś Nienazarty. Dzisiaj coś pysznego, coś dobrego zrobiłem. Taki gulasz, kochani, z kaszą. Taki ala strogonow, o. Widzicie? Prosto, szybko i smacznie. Mm. To, co było w lodówce, to zużyłem. Najpierw, kochani, taką szyneczkę miałem. Mięsko, pół kilo tam było. W takie paseczki pokroiłem, o. Pokroiłem, to wiecie. I na rozgrzany smalec. Podsmażyłem delikatnie. Później jedną cebulę w kosteczkę pokroiłem. I czosnek, kochani. I dodałem do tego mięska. Z kolei później doda-, po, miałem parę pieczarek, to wziąłem pięć pieczarek, umyłem, pokroiłem, podsmażyłem też na yy, oleju i dodałem do cebulki, do tego mięska i do czosnku. W międzyczasie, kochani, obrałem warzywa. Pietruszkę jedną, marchewkę jedną, seler jeden, paprykę czerwoną, kochani. Co tam jeszcze było? O, pomidora sparzyłem, obrałem ze skórki też, przygotowałem. Wszystko pokroiłem w kosteczkę. I po paru minutach, jak się to wszystko ładnie zarumieni, dodaję te warzywa. Najpierw marchewkę, seleri i pietruszkę, bo są twarde. I zalewam to bulionem lub wodą. I z dziesięć minut to, kochani, sobie pod przykryciem bulgocze, dochodzi. Później dodaję papryczkę i pomidorki. I, o, przepraszam, jeszcze ogórka, ogórka kiszonego, trzy ogórki kiszone. I wszystko razem dodaję. I dodaję ziele, liście, wiadomo, ja dałem jałowiec jeszcze. I wszystko przykrywam i to się dusi. Tak z pół godziny dobre musi się dusić. Jak się poddusi, kochani, dodaję sól, pieprz, łyżkę papryki czerwonej, pół, pół łyżki papryki ostrej lub chili, jak ktoś woli. No i wszystko dochodzi. I po jakimś czterdziestu minutach już będzie dobre. Jak będzie dobre, kochani, to zagęszczamy albo śmietanką, a ja zrobiłem to z wodę z mąką. Rozrobiłem i zagęściłem. I pychotka. A do tego mam, kochani, swojskie ogórki. Widzicie? O, kiszone. Swojskie ogórki. Pychotka, zobaczcie. A i gra muzyka. Zachęcam sobie zrobić. Można byle czego coś dobrego zrobić. Byle czego coś dobrego. O. Kaszę to każdy umie gotować. Pozdrawiam i życzę smacznego. Pa.